Cześć, witam was bardzo serdecznie.
Witam również, Sato HD z tej strony.
Jesteśmy na kolejnej mapie.
Dokładnie. Ciekaw jestem, kiedy wreszcie nam wpadnie w ręce jakiś bosik większy, bo z tego co widziałem, to na razie takie są, no, zwyczajne plansze, nie?
Mhm. Nie wiem, nie znam się. <clears throat>
No dokładnie, a przecież gra jest stworzona na 4 osoby. No chyba że poziom trudności się dostosowuje do tego, ile osób wejdzie na daną misję.
No może, ale i tak jak jesteśmy we dwójkę, to nie jest za trudno tutaj.
No dokładnie. No tylko tyle, że czasami jak gramy w dwójkę, to jedna osoba dostaje wpierdziel przez to, że ta pierwsza nie może do niej dojść, nie? Bo jest na przykład brama zamknięta.
Mhm.
No dobra.
No, wyłączyłem kolce.
Aha, fajnie. No to już...
Bo są jakieś nowe. O, proszę. Nie, ja ciągle biję z miecza po 10. Ciągle mamy lepsze miecze, ja ciągle po 10. Chyba że to jakieś lepsze są tutaj potwory, dlatego mają więcej.
No możliwe, że lepsze potwory, bo ja przecież na tym starym mieczu zadawałem większe obrażenie niż teraz tutaj. I powiem ci, że chyba wykrakałem to, bo to są ciężsi, na serio. Ja widzę, jak mi życie schodzi.
No właśnie też to widzę, jak mi to schodzi.
Dobra, nie ma co. Przerzucę się może na dystans. Tak dosyć trudno je zabić.
Oj tam, oj tam, damy radę.
No, oczywiście. Tylko sam fakt już jest tego, że poziom trudności podskoczył troszeczkę do góry, nie?
Tak.
No mnie to przynajmniej troszeczkę cieszy, nie? Bo było troszeczkę za łatwo jak dla mnie w niektórych sytuacjach. A tego chyba nie możemy zniszczyć, bo to jest tak jakby pułapka, która krąży.
Możemy zobaczyć. No jakieś obrażenia chyba zadawałem temu. Czy mi się zdaje?
Zaraz sprawdzę.
Chyba zdaje się. Dobra, chyba mi się zdaje, bo... Nie wiem.
To tak wygląda jak pułapka, bo to w kółko chodzi, nie?
No to chodź dalej.
By drogę miał obraną już. Dobra, tu jest klucz.
Tak.
Tylko coś tu mi nie pasuje, bo tak klucz na widoku zostawiony bez żadnych potworów.
No. Czemu nie? To są takie klimaty, jakbyśmy byli w jakiejś kopalni.
Wow, wow, wow. No, dokładnie.
Ja mam pomysł. Może tym?
No, coś tutaj... O nie, tu coś mnie goni. Ta galaretka taka.
Dobra, na razie zostawię ten klucz. Może zajmę się przechodzeniem. Bo zobacz,
Tam nie mogę.
te pułapy, znaczy te pułapki, nie wiem jak to nazwać, one chodzą po tych prostych liniach, droga ich jakby jest właśnie w innym kolorze, nie?
Mhm. Tak.
No dobrze. Tylko teraz którędy droga?
Tam na górę.
No tak, na górę. Aj, dostałem. Bombałem trochę. No tak, nie chcę podnieść.
Ojej, oj, ojej. Tu jakieś kolce.
Latające, no pociski, nie? Tak jakby to była armatka. Tylko jakaś nowsza.
Tak, chcę to zniszczyć. Oj.
No tak.
Dobra, jest usunięty i tam jest jeszcze przycisk, który trzeba kliknąć.
No tak, dobra. Czym to usunąłeś? Tą, jakby to powiedzieć, zaporę?
No zniszczyłem, tutaj był taki ten do zniszczenia.
No to nie widziałem, szczerze.
Ten taki niebieski klocek.
No, jestem naprawdę strasznie ciekaw, co będzie dalej na wyższych poziomach.
Mhm.
No to jest pierwsza, jakby to powiedzieć, taka runda, gdzie ten poziom jest troszeczkę szybszy, a no nie da się ukryć, jak widzę swoje życie, to jestem załamany. O, jest serduszko, zaraz sobie to wezmę. O. Dobra, to teraz gdzie się kierujemy, bo ja widzę jedne drzwi, które możemy otworzyć.
Nie wiem, nie wiem. To zapewne tam.
No to idzie.
Tylko jeszcze to niższe, może coś ciekawego znajdę.
No. Odbiłem się od czegoś i wszedłem na te kolce, nie?
To chyba nie bardzo. Coś ciekawego to będzie. Ała, kolce.
No to uważaj, karetka.
Tak, trzeba ją zniszczyć, może coś wypadnie, bo wypadają przecież te różne materiały.
Aha, tu jak chcesz, to są... Chyba źle poszliśmy. Chociaż wątpię, bo chyba nie ma innych drzwi, które są zamknięte na klucz. Ale jak widać, to jest tu tylko i wyłącznie kasa i życie ewentualnie.
No to dostaliśmy nagrodę.
No.
Małą, co prawda, ale...
A jaka miksturka dawała życie? Czerwona, nie? Cała.
Czerwona. Mhm. Nie, taka czerwono-biała.
Czerwona w środku, czy obwód miksturki była czerwona? Bo wiesz, flaszka też jest, że tak powiem, flaszka. Ma kolor i miksturka ma kolor, nie?
Mhm.
To czerwona w środku jako ciecz, czy tylko ta butelka?
Co nie wiem.
Weź sobie, wziąłeś sobie.
Spotkałem się już...
Ja żółty mam.
No, ja wziąłem czerwony. Nie wiem, co, jaki kolor, za co jaki kolor odpowiada, ale... Aha, dalsza droga.
No to jest ten inny tryb, nie? Żeby tam... Na innym trybie.
No niby tak, ale na przykład teraz wziąłeś żółty i za co żółty odpowiada, nie?
No za wejście na inny tryb.
Oto mi tak... O. Kurde, dużo tego do rozwalenia. Zapewne szukamy jakiegoś przycisku, nie?
Dobra. Co jedno ja tu polazłem.
Przejście po prostu.
Dalej.
Aha. No to już dochodzę. No dobra.
Tutaj.
Tu pójdziemy. O, życie. Przyda się. Ej, wiesz co? Teraz podniosłem to coś, kojarzysz takie z tych bonusów, co tu były, nie?
Co?
Wypadło coś takiego, jakby to powiedzieć, jakby życie. Pamiętasz, że kiedyś nie mogliśmy tego podnosić, nie?
Mhm.
Ja teraz to podniosłem i mam bo było napisane 2 i mam o dwa te paski większe życie. Jeżeli spojrzysz na moje życie w porównaniu, nie?
No widzę, widzę.
No. Więc może do tego to służy. Ciekawe, czy dobrze tutaj poszliśmy.
Tak, tak.
Bo nam się droga zamyka, nie? Dobra, jest uwięziony.
Okej.
Spróbujemy z tego mocniejszego strzału. No dalej. Znowu zamknąłem.
Jeszcze tutaj.
Dobra.
I...
No tam jeszcze są te dwie rzeczy, nie?
To już jest koniec.
Aha. Koniec? Bo ten monitorek...
Tak, to jest koniec.
Aha, no dobra.
Dobra. Waiting for... Dobra, dla wszystkich. Ja chcę jakieś... 5 tego dostałem, tutaj mi wpadło na drugi level.
A mi tutaj wleciał Dark Shard.
Dobra, no to co?
Jakiś.
Kończymy.
Dokładnie.
Tak, dobra, papa, cześć.
Cześć.